Jeden z najpopularniejszych ostatnio wśród służb butów to ten. Taka nasza kopia Lowy na kryzysy. I to nie są gwoździe, tylko rzeczywiście nity. Jojo, kochani, ostatnio nawet te Lowy przebił H X, ale H X, ten model, który lubicie, kosztuje niestety ponad tysiąc dwieście. Natomiast wiadomo, jest jak jest, więc jeden z najpopularniejszych ostatnio wśród służb butów to ten. To jest taka kopia Lowy i co ciekawe, jest z membraną, jest na Vibramie i co ciekawe, około czterech stówek, czyli jest spoko. Szyte w Europie, surowce europejskie łącznie z membraną, nie ma tu nic azjatyckiego. Jest to oczywiście w wariancie też takim i moi mili, zobaczcie, jest też wersja krótsza. Także to jest taka nasza kopia Lowy na kryzysy, no bo wiadomo, że wszyscy marzą o Lowie, ale Lowa, ponieważ na przykład ostatnio nie daje Vibramu, może się okazać, że ten but Wam nawet dłużej wytrzyma, tak? Jeżeli chodzi o desanty, pokażę Wam, jaka jest różnica, bo tu jest wszystko to samo, szyte, nitowane, klejone. I to nie są gwoździe, tylko rzeczywiście nity. Natomiast chodzi o język. Klucz tu jest w języku. Około dwieście złotych mamy z tym lepszym językiem, czyli skórzanym. Jak chcecie taniej, typu sto osiemdziesiąt, sto sześćdziesiąt, może być język, ale wtedy język nie będzie tutaj, cała ta wyściółka skórzana. Tu wszystko jest skórzane, około dwieście dziewiętnaście złotych. Natomiast moi mili, żebyście nie wiem jakie buty mieli, to i tak przed dronami czy innymi bombami nie uciekniecie, więc w związku z tym pamiętajcie, otaczajmy się tymi, co okazują wam szacunek. Ja mam prosty system i ten system działa na wszystkie nacje. Jeżeli Białorusini nas lubią i szanują, okazują nam szacunek, Polakom i polskości. Przyjmujmy ich z otwartymi rękami. Jeżeli Szwedzi uciekają z własnego kraju i okazują nam szacunek, tak jak my im kiedyś, jak jechaliśmy do nich na emigrację, przyjmujmy ich z szacunkiem i z radością i miłością. Natomiast są narody, które nigdy nam nie okazują szacunku od siedmiuset lat, więc są, tym narodom nie musimy okazywać miłości i, i wsparcia, gdyż ponieważ oni sami wiedzą, że nas nie lubią, więc nie musicie, kochani, liczyć na jakieś tutaj względy. Po prostu nie spodziewajmy się niczego po ludziach, których w dzieciństwie uczą, że Polak nie jest ich przyjacielem, więc pamiętajcie, my, jak jechaliśmy nawet do Niemiec, okazywaliśmy im szacunek. Ja to pamiętam. Cała moja rodzina tam pojechała, łącznie ze mną. Zarabialiśmy tam czasami, handlowaliśmy i zawsze okazywaliśmy im szacunek u nich na miejscu. Natomiast jak oni nam nie okazują szacunku, to nie czytajmy ich gazet, nie kupujmy w ich sklepach, po prostu miejmy ich w nosie, dlatego że szacunek jest wynikiem oczywiście wieloletnich też zaszłości, ale szacunek jest czymś, co musisz mieć. Jeżeli masz być dobry, to bądź dobry dla tych, co ci okazują szacunek w pierwszej kolejności. Yo, yo.